Pierwsze takie zainteresowanie jajem to było przekazane przez moją teściową. Ona malowała jajka i ja u niej zobaczyłam. Dostałam parę w prezencie i od tego momentu zaczęła się zabawa z jajkami. Są jajka rzeźbione i grawerowane, ale grawerowane tylko na strusich jajach. Dlaczego? Struś ma najgrubszą skorupę. Czy to struś emu, czy struś afrykański. Mają skorupy afrykańskie, mają do 5, nawet i nieraz zdarzają się sporadycznie powyżej 5 mm. Od emu są trochę cieńsze, 3-4 mm i na tym można grawerować. Owszem, próbowałam na gęsich też grawerować, też się co nieco da zrobić, ale jest to już bardzo cieniutka, bo tam jest 1,5 milimetra, że można po prostu dziurę zrobić. I trzeba to bardzo delikatnie, w związku z tym nie graweruję. No i jaja kur zielononóżek, one są bardzo twarde. Następna technika, jaką jeszcze można robić, to oprócz rzeźbienia, to jest malowanie na jajkach. Też są wystawione jajka malowane. No i są jajka rzeźbione i inkrustowane. Tu jest bursztynem, ja robię. Oprócz tego robię inkrustację z prawdziwej perły, z turkusu. Właściwie no, te, które są w miarę dostępne. Jedno jajko w takie bardzo szczegółowe, z takimi dziureczkami, z tym, to nawet do 8 godzin. A jajko strusie, żeby całe zrobić, przez to, że ono jest twarde i naprawdę nadgarstek boli, trudno się robi. Ale lubię też w tym materiale robić, mimo zmęczenia, to do tygodnia czasu i dłużej nieraz się robi, bo jak jeszcze piękny grawer chce się w tym zrobić, no to trzeba popracować. Ale wychodzą te jajka tak, jak powinny wyjść.
Malowane jajka też są bardzo dokładne, bo na tych jajkach, tak jak tu, maluję ptaki, maluję Pana Jezusa, związane to z Wielkanocą jest.